Cześć widziu, dzisiaj będziemy prowadzić auto. Tak, będziesz kierował, czy będziesz pedałował?
Panie, ja kieruję.
O, dobra. To ja będę pedałował. To mi się podoba. E, ty będziesz teraz robił tę grę, czy, czy będziemy tak stać? <laughs>
E, o, udało się.
O. Dobra, ty to tam robisz. I czekaj, jak to się robi teraz?
Jedymy.
Aha. A ty kręcisz?
A to ty steruj. Ja kręcę, ty. Ja tam pierwszą kamerę walę.
Ja, ja... Ale tylko czternaście na godzinę można jechać? Nie można szybciej? Hmm. Tak dziwnie trochę ci powiem.
A tam jest dobrze. No. Do przodu już jedziemy.
Kurde, jak ty <laughs> źle pojechałeś.
A tu jedziemy.
No, to co to ma być?
Co ty gadasz, jakie źle.
No a jak nie, jak źle, jak nie źle, jak źle, kurde. Ej, tobie laguje, czy, czy, czy mi laguje, kurde?
To ty źle.
Tobie też?
Tobie laguje.
Aha, nie wiem czemu. Miny!
Panie, jaki ze mnie dobry kierowca.
Mi... A zapomniałem, że jakie, ja, ja takie rzeczy robię. <laughs>
Że pan daje gaz.
No, zapomniałem właśnie. I takie mówię, chciałem powiedzieć, że hamuj, hamuj. A to ja powinienem hamować. E, wchodzisz? A, dobra.
No ten, ten gościu z nami w ciula chce polecieć.
Dawaj, nie przestawaj. A czemu ja nie mam włosów w ogóle?
Kurde, bo znowu mam problem.
A z czym masz problem?
Żeby, żeby zacząć. Żeby zacząć. Bo kamery nie mogę przesunąć.
Kurde. No to musisz mieć oddaloną pewnie i, i wtedy.
No nie mam oddalonej.
No to wyjdź i wejdź. Mówię ci.
Jak mam wyjść?
No, kliknij na wyjść.
Klikam wszystko, nie mogę. No i ta, escape.
E, a nie da się rady na O? Oddalić?
O, udało się, dziękuję.
No. Jednak się pamięta to.
Ja nie jestem...
<laughs>
No, widać, że jesteś na, na, graczem Robloxa.
Kurde, aż nie aż tak, kurde, majster. Ja nie jestem poblokarzem. To naprawdę mi się...
No jesteś boblokarzem.
Ej, mi się trochę plącze język. A ja nic nie piłem.
No jesteś boblokarzem.
Nie. Ty jesteś większy.
Jak nie, jak tak?
No tak, no ty więcej grasz ode mnie Robloxa. Czy ty, ty jesteś weteranem?
Nie, ty grasz więcej. Ale to ty nagrywasz filmy z Robloxa. No.
Niby tak, no ale nie jestem tym.
A ja, a ja proponuję inne gry.
A jakie? Już?
Terraria.
Terraria.
Jedziemy oporowo.
Gdzie oporo?
Oporowo, oporowo. Dawaj, dawaj.
Nie.
I...
Uuu, te...
No dawaj, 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 jedziemy, jedziemy.
Dawaj, jadę. Teraz, teraz mogę jechać. No. Terrarię by można było nagrać, jakbyś dał pieniążki, albo była przecena. <laughs>
Ale to ty masz robotę, już wypłatę przerąbałeś.
No, trochę, no, no trochę tak, nie?
W sum- No w sumie na prawko żeś pewnie wydał.
No tak, oczywiście. Dlatego ja ci kurde gazu tutaj puszczam, nie?
No, a ja kieruję, bo już prawie mam ten. Jak hamulec przed młotkiem oporowo.
<laughs>
No.
Przy ja się nie zatrzymam.
No i akurat zielone, no.
No zobacz, akurat, nie? Ty.
Jakby tak dało się na egzaminie.
No to było zajebiście.
No, pa jakie drifty.
Kurde, ja się nie muszę zatrzymywać nawet. Ty umiesz, kurde, jechać.
No dobra, jedziemy tu.
Kurde, przez minę? Kurde, przez minę, naprawdę? Przez młotek był łatwiejszy chyba dla ciebie.
Tak.
Ty jesteś mistrzem.
Nie.
Ty jesteś mistrzem takich rzeczy. A tu co?
E.
Rozdwojenie...
Zatrzym się, zatrzym się, zatrzym się. Stop, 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 stop.
Jezu. <laughs>
Jedziemy gdzie? Lewo, prawo?
Nie wiem. Gdzie chcesz.
Do tyłu? Do przodu.
Powiem ci, że mi trochę laguje.
Jak poddać się? Nie, nie poddajemy się.
Laguje. Dobra. Lowelku jedź. Lowelku stój.
No. Pawełku, spitalaj.
Ua!
Nie, nie, nie. No, żeś kurde odwalił.
Ej, ja chcę teraz kierować, bo mi laguje, kurde. I potem, kurde...
Dobra, to ja będę.
Ja chcę przez chwilę też, no.
To ja po... To ja pokażę, jak się oporowo jeździ.
No dobra. Ale dobrze, że mamy już y, lodową tę, nie? Ci powiem.
Jedziemy, jedziemy.
Dawaj.
Ale to ma hamulce, kurde.
No, kurde, jak, nie wiem.
Chyba tytanowe. Tytanowe.
Możliwe, bo są bardzo szybkie, nie? Ci powiem. Że ci powiem. Ale mamy czerwony samochodzik, nie? Nie wiem, czy można mieć jakiś w ogóle inny? Czekaj, co ja zrobię? No.
Kółko nam odpadło.
Jak nam kółko odpadło? Ja tylko...
No panie.
No i <laughs> jak ty to...
Trzech, trzech kółek nie mamy. A pan co widzi?
A ja tak samo mam, nie? Że odleciały nam. Aha.
Ło, trzysta na godzinę.
Dobra, to jeszcze raz.
Panie, koła nam zakrad- ukradli.
Pewnie Ukra...
Cygany jedne.
Pewnie Ukrainka.
Kurde, znowu będę pedałami.
Cyganie.
Czy, co? Wywaliło nas?
Tak. Pan jest pedałem.
<laughs> Ej!
Nie tu.
Nie jestem pedałem.
Masz, boń, bądź se tym.
Dobra, będę...
Pójdź do środka, cyk, o.
O, będę sobie kierował. Bo jestem kierowcą bombowca.
Oporowo, oporowo! Do przodu.
No dawaj, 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 dawaj. Dawaj gazu.
Oj, dawaj malina, dwieście dziesięć malina.
Dawaj, dawaj. <laughs> A na razie czternaście wyciągasz.
Firmowy samochód.
Ej, majster, czternaście wyciągasz. Czemu tyle tylko?
Jak żeś kurde Poloneza kupił.
Jakiego Poloneza? To jest fiacik, kurde. E, chyba te młotki tak niszczą, wiesz?
Panie mi... A mi laguje, panie.
No mi właśnie tak samo lagowało.
Coś tu zepsute jest.
Musimy iść gdzieś spróbować. Nie mo... O!
Ta najszybszy samochód.
Ej, dawaj, może coś będzie z tego kółka, coś wyjdzie.
Dokładnie. Gdzie ty jesteś?
Czy co mi wyszło? Aha, bomba. Uuu.
A ja?
A spróbuj.
Hazard.
Zobacz, co ci wyjdzie.
Prawie tęczowy samochód.
U, a serduszko ci w takim razie wyszło, czy krzyżyk, czy coś, nie wiem, nie.
Krzyżyk.
Krzyżyk? A co za to masz?
Nic.
Aha. To, to, to fajnie.
Dawaj, gonimy ich, gonimy ich!
Dobra. Czaśniemy im tył. <laughs> Dawaj.
Baby jadą.
Baby? No ja...
Dawaj, dawaj! Jedź!
No jak takie baby?
Babo, jedź!
No, no dali, no.
O.
Cofnij.
No jedź, babo, jedź, no.
No je. No nie umiem wykręcić. Cześć, cofnij się.
No jedź, jedź.
No jeźdź, babo. Ja nie mogę, ja nie, one, one nie umiem jeździć.
No. Dawaj, pod młotek je wpierdzielimy.
Dawaj, dawaj, dawaj. O, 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 o. No idealnie.
A ty głupie.
No i coś ty zrobił. No i coś ty zrobił.
Damy radę, jedziemy.
<laughs> No coś nie możemy jechać właśnie, kurde, coś to jest, kurde.
Panie, ty jak to jedziemy bokiem?
Kurde, no chciałbym, kurde, ale coś nie pykło, no. Uuu, wozy za sto trzydzieści.
O, dawaj szybko, z-, z-, znowu, z-, znowu im w dupę wjedziemy. Za przeproszenie.
Dobra, dawaj. Można jak najbardziej, no. Jakby no. O, może ich dogonimy, daj, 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 dawaj, dawaj.
Jedziemy, jedziemy. Pewnie znowu zahaczą.
Ty, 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 ty.
Pa, patrz, patrz, pa, pa, pa. Wiedziałem, wiedziałem.
<laughs> To było do przewidzenia. Co jest?
Dawaj w dół, dawaj, dawaj, dawaj.
Cofaj!
A.
O! Ej, spadłem. <laughs> Dawaj. O, u, u.
Ale tylniego koła nie mamy.
Dawaj, dawaj, oporowo!
Jednego kółka nie mamy.
Aj, aj, aj. A ej, byle do, do checkpointu. Jedź.
No powoli.
No ale ty w ogóle nie, ty w ogóle nie jedziesz.
Co jest? Co jest?
No właśnie nie wiem.
Pokręć kółkiem. W lewo, w prawo. Bo, je, bo się to drugie nie chce kręcić. O, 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 jedziemy.
O ku... <laughs>
Eee!
Co jest, kurde?
Może się zamienimy, bo mi jakoś lepiej szło.
No dobra. Ej, ty tam, kurde, te pedały, kurde, źle po porobiłeś. E, a nie ja.
Bo nie jestem, bo nie jestem pedałem.
Ej, ja też nie jestem pedałem, kurde. Tej, przez chwilę jechałem siedemnaście na godzinę, co jest?
No nie wiem.
siedemnaście na godzinę? To tak nie za szybko? Tak nie po polskiemu.
Stop, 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 stop. Do przodu. Stop.
Kurde.
Dobra. Do przodu. Git. Do przodu.
Dobra.
Do przodu. I git.
Dobra.
Żadnych kółek nie straciliśmy, więc jest git. Jedź, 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 jedź!
Dobra, jadę, jadę, majster, jadę.
O, jadę ulicą, opony, asfalt trą.
Pędzę.
Jedziemy ciut, ciut za wolno, trzeba wcisnąć gaz.
I jakoś tam chyba leciało, że jebnąć coś. <laughs> czy, czy nie?
Dobra.
Nie wiem, nie pamiętam.
Przez młotki jedziemy.
Zepsułeś się.
No.
Uuu.
Że młotki są łatwiejsze.
No w sumie faktycznie są łatwiejsze, nie? Jak się dobrze jedzie, no.
No i uwaga, uwaga, uwaga.
O kurde, trzydzieści na godzinę.
O, o. Ale prędkość, panie. Do tyłu. I dobra, dobra, do przodu, do przodu. Co się poddaj, sam się... Kurde no!
<laughs> Jak ty, jak ty kierował? Jak ty kierował?
No bo to... Bo mi się wyświetliła awaryjka i...
No, awaryjka, no.
No, awaryjne.
Kobietę widział, no, dlatego.
Tam kobiety nie było, człowieku.
Jak nie było, ja widziałem. Widziałem, jak się patrzałeś.
No to ty, ty widziałeś, no! Ty widziałeś.
No zobacz, jaki bałwan. To jest kobieta swoja, kur.
Ja jedynie widziałem, jak spadaliśmy w dół. Ja tam żadnej kobiety nie widziałem.
No bo kurde spadliśmy, to, to nic nie widziałeś potem.
Pan, pan jakieś omamy ma.
No ty no to mamy, kurde, gałganie.
Opor, oporowo. Pa, kurde, za pierwszym, no.
Nie zatrzymujemy się w ogóle, dawaj.
No, łatwo.
Zielone jest. Mm, mm.
To jak jedziemy? Przez miny? Przez miny.
Mm, chyba przez młotki lepiej, nie? Przez młotki było szybciej. Czy nie?
Jak szybciej. No dobra, niech ci będzie.
A nie?
To tam później jest.
No jakby...
Tam później jest.
No to, to na końcu jest tak no niezbyt dobrze, ale...
E, e, tutaj musisz chyba puścić ten.
Dasz radę.
E, nie dawaj gazu.
Ale... Czekaj do tego lodu, o, o, o.
Delikatnie. O, hamulec, hamulec, hamulec! Nie!
<laughs> I...
Teraz jedziemy przez miny, jedziemy po mojemu.
Dobra, niech będa. Niech będa po twojemu.
Ale kurde, ale problem miała, nie dała rady.
Kto miał problem?
No bo babka chciała się wpierdzielić.
O, nie zdążyła.
Co tam jest? A, dobra.
A to jest tam, skąd my już przyszli, panie. Po co tam iść? I no lagują te młotki. Kurde, ktoś się nie postarał, jak robił grę. Ty, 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 ty.
O! O, ja tak wolę w młotek przypierdzielić, wie pan jak jest.
Juuu. Ty, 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 ty. Jak ty kieruje?
O, coś mam do odebrania. Dawaj, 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 dawaj. No.
Dawaj, już jadę, jadę. Co tam masz do odebrania? Coś ciekawego?
Nie wiem. Pewnie nic.
Może lakier do samochodu nowy.
Może prawo jazdy. W płatkach może, żem wygrał.
Uuu. Uuu. To fajnie by było. To by było zajebiście.
No widzisz pan, przez miny jest łatwo. A tam się...
Mm, ty jesteś kierowie...
Stop, stop, stop!
Kierowca bombowca.
Żeś pan... Żeś pan w lampę przypierdzielił.
O, kieruj.
O, no to żeś kurde dał po gazie.
A kto kierowcą był? A kto kierowcą był?
A kto gaz dał? A kto gaz dał?
Ja dałem gazu, a ty umiesz kierować, kurde, gałganie.
No. Dawaj, dawaj, trzeba te babki wyprzedzić.
Już, już, już idę.
O, nie ma ich tu, to, to, to będzie bezpieczne jest.
Jedziemy. Mam sto trzydzieści monet.
Może jakieś...
O, ciekawe.
Może jakieś radyjko pan włączy?
Kurde, żebym ja miał jakieś.
Nie ukradł pan?
Nie, no właśnie nie. Nie było okazji.
No widzę, że też nie było okazji, żeby hamować.
Eee, pan skręcił w, w lewo, a nie ja.
No bo ja chciałem ominąć przeszkodę.
Chyba razem z przeszkodą chciał pan jechać. <laughs>
Że- No kółka nam znowu pokradli wtedy.
Mm, to jasne, oczywiście.
No pan jest tak ciężki, że nam tył cały. Pan niech spojrzy, jak cały ten tył sie siedzi na dole, no.
Nieprawda, bo przód. Przód jest wygięty.
No nie, no tył.
Że samochód się zgiął.
No tył. Co?
Wraz. No nie, no co to był za kierowca, co to ma być?
Ja wysiadam, kurde, gościu nie umie hamulca wcisnąć.
No to, to ty mów, musisz mi mówić, że kiedy jechać, a kiedy stanąć.
A mówiłem, coś ciebie za pedał.
Ja ci kurde dam, ty. Kurde, pedał, kurde. Ja ci dam, kurde. Zaraz będziesz sam jechał.
No to jedź.
Rowerku jedź, rowerku stój. Rowerku jedź.
A dawaj tyłem pojedziemy.
Czyli ty, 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 ty.
No. No, kurde ty.
Ty. Jak ta muzyka była? Ty, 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 ty.
Pa, pa, patera, patera. Pa, no to już jest zrobione. No już łatwiutko.
Ty jesteś mistrzem kierowni... Uuu! To było mocne. Zielone dajta.
No jak buja. Przód, tył, przód, tył. O Jezu!
Ej, co się stało?
Zahaczyło, zahaczyło nas, bo, bo pan szybko ruszył.
Naj, naj, naj. I co teraz?
Przez, przestrzeń mnie.
Jakoś da się to zrobić? Poddać się?
No, no panie, nie wiem, czy coś da takie moje o skręcanie.
Chyba raczej nic. Trzeba jeszcze raz. Chociaż powinno być odwracanie. Mi się wydaje.
No to nie jest G T A.
Eee, też racja. O, mam jakiś nowy samochód. Czekaj, czekaj.
Gdzie? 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 Gdzie?
No, losowanie mam, panie. Drewniany samochód. I wow.
Bierz. Bierz pan, bierz pan.
Czekaj, wyposażam. Nie wiem, czekaj. Yy, chyba jako pierwszy muszę wejść, nie? O.
A, a, za, pomocy, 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 pomocy.
<laughs> Jak dacie, jak dacie łapkę w górę, go wypuszczę. Kurde, uciekł mi.
Sam, sam wyszedłem.
<laughs> Łe, i teraz nie dadzą łapki w górę. Co, jakie ładne auto. Kurde, elegancko.
Panie, trzy kilometry szybsze.
Ej, czemu ja nie mogę kręcić? <laughs>
Jak nie możesz kręcić?
No normalnie.
Co pan gada, no?
Nie mogę kręcić. Czekaj, próbuję na jednej klawiaturze, próbuję na trzeciej. Nic.
Ej, faktycznie to jest drewniane auto. <laughs> Nie idzie kręcić.
Sztywne takie, co?
No. Idzie jakoś... Mm, no wiesz, no. Cześć.
To trzeba jakoś ręcznie.
Szklane... Ej, za dwadzieścia trzy minuty będę miał szklany samochód.
Wow.
Kurde, zajebiste to.
To będzie kruchy.
No.
To co, umie pan w końcu skręcać?
Praktycznie. No nie mogę. No chciałbym.
To... No to widać, że pan chyba dobrze se radził jako pedały.
Ej. Dobra, ej, czekaj.
No jak no?
Czekaj, czekaj, czekaj. Mm, a jak się resetuje?
E, e. A ja wiem. Będziemy sobie tak jeździć w przód, w tył.
No nie wiem, czy tak, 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 tak się chciałem. Nie, nie.
O, czekaj, tu się jakoś da. Tak jakoś nakręcić.
Mówi?
No.
Ej, nie no, serio nie mogę, kurde, nie wiem czemu.
Patrz to! Dawaj, da-, dawaj, dawaj! One, oni nam pomogą.
Chyba nie. U.
O, o, o!
U. O.
Zara-, o, poddać się. Super.
O.
Uratowałem nas.
Dobra, ja będę e, gazowy. Dawaj.
Pan już jest na policji. Nie wolno gazować ludzi.
Czemu? Ja nie gazuję ludzi, proszę pana.
No i nie mamy przynajmniej sztywnego auta.
No tak.
Haha, spadli. Widziałeś to? Co za gałgany.
No, to są gałgany.
No.
My jesteśmy tylko mistrzami, którego...
Stop, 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 stop. Przód, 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 przód.
Jadę!
Stop.
No kurde, zdecyduj się!
Przód.
Nine.
Aż nam kółka z wrażenia odpadły, wie pan?
Może się, może się nie możesz zdecydować, kurde. Mówisz mi raz...
Weź pan i-, weź pan, idziemy na inne samochodziki.
Mówisz? A jakie?
No inne samochodziki, pan, pan niech kończy, idziemy co innego.
Dobra. To na razie, widzu.
Bo już sztywne te auta.
Bo te auta są sztywne jak nie wiem. I zbugowana ta gierka. Więc...
Sasza!
Do następnego.
Sasza!
Nie szaszuj mi tutaj.
No, szaszłyk.
<laughs> Więc na razie.